Powód, dlaczego sobie gadamy w samochodzie, jest taki, że czuję się tu o wiele bardziej po prostu komfortowo. Czy ten mikrofon jest potrzebny? Nie. Czy te słuchawki są potrzebne? Nie. Ale czy jakimś cudem robi to podcast? Tak. Dlaczego? Nie wiem, ale wszyscy inni tak to robią, więc my też tak będziemy robić. Zacznijmy od wszystkiego, co jest związane z seksualnością, dlatego mam bardzo dużo przemyśleń na ten temat i jeżeli jakimś cudem komuś jakoś tego nie powiem, to dosłownie eksploduje. Więc będę w tym odcinku bardzo, bardzo szczery i może w końcu zasnę przed czwartą nad ranem. Częścią powodu, dlaczego chcę poruszyć ten temat, jest też moja For You page, dlatego, bo nie wiem jak u ciebie, ale u mnie wygląda to w ten sposób, że mam mnóstwo informacji na każdy jeden rodzaj specyficznej sytuacji. Teraz właśnie przez bardzo dużą ilość informacji te wszystkie wybory są bardzo łatwo i prosto wytłumaczone i bardzo prosto możesz zrozumieć, co lubisz, a czego możesz nie lubić, co chcesz spróbować, czego nie chcesz na pewno spróbować. Ale też może trochę to pogmatwać w głowie, jak mam być szczery, dlatego, bo tak sobie myślałem, jak ja bym miał teraz piętnaście szesnaście lat i bym miał te wszystkie różne wybory na TikToku i te wszystkie różne specyficzne rzeczy i informacje i seksualności, to czy by mi to trochę pogmatwało w głowie, czy bardziej by mi jeszcze bardziej zagmatwało, w którą stronę chcę, że tak powiem, iść sam ze sobą, ze swoimi myślami, czy by mi to uprościło wybór. W sumie dużo o tym myślałem ostatnio i I <laughs> by the way też mówię piętnaście szesnaście lat, bo mniej więcej w tym wieku oczywiście też jest różnie, ale mniej więcej w tym wieku się pierwszy raz tak mocniej zakochujemy. Pierwszy raz może mamy jakieś związki albo inne takie rzeczy, więc zaczynamy też dorastać i dojrzewać w zupełnie inny sposób. Szczególnie, że jest w tym momencie w pewnym sensie taka presja, że na przykład powiesz, że jesteś gejem albo powiesz, że jesteś lesbijką, to absolutnie nie do końca życia musisz być gejem, musisz być lesbijką i tak dalej, co też nie jest do końca prawda, dlatego, bo parę lat możesz czuć się w ten sposób, a później może się zmienić. Szczególnie, że w pewnym sensie jest taka presja w społeczeństwie, że jeżeli powiesz, że jesteś gejem albo lesbijką, to do końca życia jesteś tym gejem albo jesteś lesbijką, albo, jest, albo jesteś absolutnie jakąkolwiek inną seksualność sobie wybierzesz, to od razu ludzie myślą w taki sposób, że okej, nie może ci to zmienić, co absolutnie nie jest prawda. Nie wiem, możesz przez pięć lat myśleć w taki sposób, a później może ci to zmienić, a później mogą ci się takie osoby podobać, a później takie osoby. Więc to też jest zmienne i jakby jest to też tematem trochę tabu w pewnym sensie, że może ci się to zmienić, co absolutnie może ci się to zmienić i mogą ci się różne osoby podobać tak naprawdę. Jeżeli na przykład jako dziewczyna lubiłaś dziewczyny przez, nie wiem, pięć albo dziesięć lat, albo nie wiadomo ile lat i nie podobały ci się żadne chłopaki. I jeżeli naprawdę tak czułaś, no to tak czułaś. To są twoje uczucia. I tak czułaś, nie byłaś w błędzie, tak czułaś. Później ci się po prostu zmieniło. Nie popełniłaś błędu, nie oszukiwałaś samego siebie. Później jak na przykład, nie wiem, masz crusha na chłopaku i okazuje się, że jesteś biseksualna, no to jesteś teraz biseksualna. I tyle. I koniec tematu. Jakby Absolutnie trzeba słuchać się przede wszystkim samego siebie i swoich uczuć. I to, że na przykład narzucasz sobie jakieś takie ramy słowami i definicjami, że e, jeżeli tak powiedziałaś, to już nie możesz tego, nie możesz tak, nie możesz tak się czuć, nie możesz tak się czuć, absolutnie gówno prawda. Absolutnie gówno prawda i przede wszystkim musisz podążać za swoimi uczuciami. Nigdy nie musisz się tłumaczyć ze swoich uczuć. Masz absolutnie zawsze prawo do zmienienia zdania. Dlatego, bo to jest twoje życie i twoje emocje, i twoje uczucia. Pamiętaj o tym. I też szczególnie jak jesteś młodsza, to możesz testować, co ci się podoba, co ci się nie podoba, szczególnie z nadmiarem informacji, która jest w tym momencie. Ciężko nieraz się, że tak powiem, zdecydować, co może ci się podobać, a co, a co nie. Pamiętam, jak byłem w liceum, to w pierwszej klasie mówiłem, że jestem bi. Ale, ale niestety główny tego powód był taki, że praktycznie wszyscy moi znajomi byli bi. I ja miałem taki dziwny, dziwny peer pressure, że ej, ty też pewnie jesteś, ty też pewnie jesteś. A później sobie uświadomiłem, że poczekaj, że jak jestem bi, to lubię tak samo chłopaki, jak lubię dziewczyny. Poczekaj, poczekaj. Ja, ja nie, i mi się nie podobają chłopaki w ten sposób. I, i miałem takie, taki realization, że poczekaj, ja nie jestem bi. Dlaczego ja mówię, że jestem bi? Bo to było jakby trendy w pewnym sensie. Miałem bardzo dużo przyjaciół, którzy byli bi, ale mi się podobały dziewczyny. Więc to też było takie dziwne experience i dziwne jakby przez to, kim jakby się otaczasz, to w pewnym sensie chcesz się podpasować i mówisz niektóre rzeczy, które, których nie do końca jakby w nie wierzysz. Później z czasem tak czy inaczej się odnajdziesz w tym, ale też trzeba zwrócić na to uwagę, że czy ja na pewno mówię od serduszka, czy mówię tylko dlatego, żeby się podpasować. Teraz wiem, co mnie kręci, wiem, jaką mam seksualność. Niestety jestem strasznie nudną osobą, bo jestem hetero, białym, zwykłym chłopakiem, więc pod tym względem jest dosyć zwyczajnie, zgaduję, ale pamiętaj, że jak jesteś młoda albo młody, to możesz eksperymentować, możesz sobie patrzeć, co ci się podoba, co ci się nie podoba, kto ci się podoba, kto ci się nie podoba. Popatrz się, na, na jakie masz crushe. Kto ci się podoba, kto ci się nie podoba. Czy podoba ci chłopak, czy podoba ci się dziewczyna, czy podoba ci się... Nie no, <laughs> żartuję. Ale rozumiesz, o co chodzi. Kto ci się po prostu podoba i podążaj za swoimi uczuciami. Dlatego, bo jak zamkniesz się, że e, nie mogę być gejem, dlatego, bo wszyscy myślą, że będę ten i będą mnie wyzywać. To całe życie będziesz nieszczęśliwy, będzie do dupy, twoje życie będzie beznadziejne. A i tak samo dla dzie- do dziewczyny, jeżeli masz jakieś takie dziwne pressure, że musisz mieć chłopaka, tak naprawdę nie podobają ci się za bardzo chłopaki i masz, i, ale wszystkie twoje przyjaciółki mają chłopaka, a ty, ty też niby jakby musisz mieć chłopaka, a tak naprawdę totalnie masz to w dupie i tak naprawdę może podobać się twoja najlepsza przyjaciółka, co w sumie nie byłoby najlepszym rozwiązaniem, ale jeżeli na przykład podoba ci się jakaś przyjaciółka albo na przykład podobają ci się dziewczyny, to możesz iść za swoim uczuciem i zobaczyć, co z tego wyniknie. Dlatego, bo w najgorszym wypadku poznasz kogoś nowego. <laughs> Też zauważyłem, że w pewnym sensie jest strasznie duża nierówność z jakiegoś powodu pomiędzy seksualnościami.
Na przykład, nie wiem, popraw mnie, jeżeli się mylę, ale dziewczyna hetero ma w pewnym sensie prawo do tego, żeby eksperymentować z innymi dziewczynami i być biseksualna, nagle przejść, że jest biseksualna i tak dalej, jakby nikt nie ma z tym żadnego problemu, ale, ale jeżeli na przykład dziewczyna powie, że jest, że jest gej, że jest e, lesbijką jakby, no nie, i jest z innymi dziewczynami, to jest nagle trochę tabu, że e, nagle mi się też podobają chłopaki, jestem jednak biseksualna. To w drugą stronę to już jest trochę bardziej toksyczne, z jakiegoś powodu. Dlaczego? Nie wiem, ale jakiś taki jest vibe. A już chłopaków to już, no, ale też wiadomo, jakby homofobia w Polsce to jest numer jeden hymn narodowy, więc <laughs> nie ma co też się dziwić. A jeżeli chłopak jest gejem albo przejście z bycia, przejdzie z bycia hetero na geja, jest strasznie dziwne, a jeżeli przyjdzie z, by-, z bycia gejem na hetero, to już w ogóle strasznie, strasznie tabu, kontrowersyjna rzecz. Co też jest moim zdaniem trochę posrane, dlatego, bo po raz kolejny ludziom się zmienia, ludzie zmieniają zdania, kto się komu podoba i tak dalej. Wszyscy mamy uczucia i wszystkim nam się zmienia. Nie tyle, co popełniamy błędy, ale po prostu z-, zmienia nam się, kto się komu podoba. To jest normalne. Też z chłopakami w Polsce, nie wiem, mi się naprawdę wydaje, że trzy czwarte całego społeczeństwa to są homofoby. Nie wiem, jak, jak, jak u ciebie, ale mi się przynajmniej tak wydaje. I wiem, że niektóre osoby mogą się ze mną nie zgodzić, ale moim zdaniem chłopakowi o wiele ciężej wyjść, że tak powiem, z tej przysłowiowej szafy, niżeli dziewczynom. Dlatego, bo jeżeli chłopak powie, że jest gejem, pewnie straci trzy czwarte przyjaciół, jego ojciec pewnie przestanie z nim gadać, nawet czasem matka może mieć dosłownie przewalone pod każdym względem, nawet czasem ktoś cię nie zatrudni z tego powodu, szczególnie właśnie w Polsce, gdzie jest ta straszna homofobia, więc u chłopaków to jest naprawdę, naprawdę dziwna sprawa. I o wiele bardziej moim zdaniem cięższa, albo nie wiem, że ktoś jest gejem i nagle się okazuje po paru latach, że jest jednak biseksualny. I tak, jak to twój najlepszy przyjaciel gej jest biseksualny, to może on przez te wszystkie lata miał na tobie crusha, a nie był twoim przyjacielem. Jakieś takie dziwne, toksyczne, dziwne rzeczy. Ach, tak przecież nie można. Tak przecież właśnie można. <laughs> Właśnie można, właśnie kurde można. I masz absolutnie do tego pełne prawo w zależności od tego, jak się czujesz w danym okresie twojego życia. Więc nie myśl, że jak powiesz, że jesteś gejem, albo lesbijką, albo kimkolwiek innym, albo jakkolwiek inną byś nie miała, nie miał seksualności, to już jest koniec, koniec, już absolutnie do końca życia. Tak nie będzie. Spokojnie. Tak nie ma. Pamiętaj, nie walcz z tym, po prostu bądź sobą. Kurwa, ale, ale rada, bądź sobą, ale poważnie, <laughs> spróbuj po prostu bądź sobą. To nie jest tak, że jakby popełniłeś albo popełniłaś błąd wcześniej, tylko po prostu wstępujesz w nowy rozdział w życiu, w nowy rozdział książki. Też wydaje mi się, że takie właśnie zamykanie się w nazwach w pewnym sensie, jak gej, lesbijka i inne takie rzeczy, może być dobre dla niektórych ludzi, Ale może wydaje mi się być bardzo złe dla innych. Jeżeli na przykład nie czujesz się w stu procentach tą seksualnością, albo nie czujesz się w stu procentach tą, albo to, albo to, nie musisz sobie przypisywać jakichś losowych nazw, jakichś losowych rzeczy, słów, które ktoś kiedyś sobie wymyślił i musisz absolutnie się do tego podporządkowywać, jak dobre, dobra osoba w społeczeństwie. Gówno prawda. Jakby też możesz po prostu nie mówić nic i żyć swoim życiem i robić i postępować i czuć to, co czujesz. Nie musisz przypisywać ko-, sobie konkretnie jakichś konkretnych zasad, jakich, jakichś konkretnych seksualności, dlatego, bo dla niektórych może być to w pewnym sensie, em, szkodliwe, wydaje mi się trochę na głowę, że dobra, teraz jestem tą osobą, muszę bardzo się przypi-, muszę się bardzo podporządkować do tej jakby grupy społecznej i też robić te inne rzeczy, które ta jakby seksualność stereotypowo robi. Co jest, no, no, no tak nie jest. Jeżeli w stu procentach tego nie czujesz, to tego po prostu nie rób. Też na przykład ja. Nie wiem dlaczego, ale ja lubię bardzo dużo rzeczy, które lubią dziewczyny. Nie ma jakoś, nie mam jakiejś takiej super męskiej <laughs> energii, że tak powiem. No nie, nie wiem, czy też zauważyłaś. Bardzo lubię modę, siedzę w tym mocno, lubię też się wyrażać, jakieś farbować włosy, paznokcie, jak nie wiem, czy też zauważyłaś. Inne takie rzeczy, lubię sobie zapalić, nie wiem, świeczkę w pokoju, co dla niektórych gej! Ja ostatnio sobie idę i ktoś w rzeczywistości krzyknął i nazwał mnie pedałem, bo mam szare paznokcie. Więc tak, świat jest pełen wrażeń, że tak powiem, pod tym względem. Też lubię sobie zadbać o skórę, nakładam sobie S P F na twarz, dlatego, bo nie chcę mieć nie wiadomo jakichś zmarszczek albo innych takich chorób, albo inne rzeczy. Lubię zadbać o siebie, co też nie wiem, czemu jest to kurde tabu. Czemu, czemu chłopaki, czemu jest tabu, że chłopaki nie mogą zadbać o samego siebie? Czemu nie mogą używać kosmetyków? Czemu musisz mieć butelkę w łazience szesnaście w jednym, nie? E, e, da fuck. Często chłopaki muszą być taki big brain man, uga buga, uga buga, bo inaczej gej! Czasami też w sumie o tym myślę, że moja rodzina myśli, że jestem gejem, dlatego, bo, bo na przykład dbam o siebie, albo jak jakoś spróbuję siebie wyrażać, to mam wrażenie, że rodzina czasem do mnie trochę dziwnie podchodzi. To jest też trochę dziwne. Też wiesz, jako biały chłopak, który jest hetero, nie mogę ci powiedzieć jakoś super dużo o moich doświadczeniach z L G B T Q plus, ale miałem dosyć paru znajomych, którzy są w tej społeczności, więc mam też jakieś doświadczenie, mam też jakieś historie związane z tym. Pamiętam, mam taką znajomą, która była w związku z dziewczyną, jak miała z piętnaście lat, szesnaście lat, miała parę dziewczyn. Jej matka jest strasznie homofobiczna. Oni, one się kłóciły jak cholera. Jezus Maria. Stra-, no po prostu typowa patologia, no nie? W sensie jej matka. Nie ona. Bardzo się bała z nią o tym wszystkim mówić. Czasem ją potrafiła uderzyć. Też przez to właśnie, że rodzina jej absolutnie nie wspierała i było odwrotnie, to ona w pewnym sensie była strasznie zagubiona w to, co jest dobre, co jest złe, czy na siłę ma mieć chłopaka, czy na siłę próbować i dalej po prostu robić to, co po prostu czuje, czy nie. I przez to tak jak właśnie ona potrafią się ciąć i cięcia mogą iść do innych rzeczy. No bardzo, bardzo, bardzo smutne to są tematy, co nie? Więc, więc chcę tylko powiedzieć, że jeżeli twoja rodzina nie szanuje cię, albo twoich różnych decyzji, to walić ich na ryj. <laughs> To jest morał tej historii. Nie, ale w pewnym sensie serio mówię, jakby po prostu walić ich. Kurde, po, stare pokolenie bardzo było wychowane w bardzo konserwatywny sposób i jakby całe życie było wmawiane im jedno i to samo, jedno i to samo i nie zmienisz za bardzo ich podejścia. Jeżeli twoi rodzice są bardzo przekonani, bardzo homofobiczni, bardzo ciężko będzie ci przekonać ich do siebie albo do kogokolwiek innego. Czasami jest w pewnym momencie e, lepszym, lepszą decyzją, nie, nie żeby coś doradzać, ale lepszą decyzją po prostu mniej z nimi rozmawiać, niżeli próbować ich przekonywać, albo po prostu znaleźć przyjaciół jakichś innych, bo wiem, rodziny się nie wybiera, ale też jeżeli rodzina jest dla ciebie super toksyczna i patologiczna i nie wiadomo co, ludzie cię biją za to, na przykład w domu ojciec potrafi cię uderzyć czy coś, to spieprz. Też czym się staję starszy, tym sobie bardziej uświadamiam, że absolutnie niczego nie wiem. Ktoś kiedyś powiedział, nie wiem czego nie wiem. Ja trochę jestem na tym etapie w życiu. <laughs> Jakby każdego dnia dowiaduję się o czymś, co myślałem, że tak jest, a później jest absolutnie odwrotnie, albo jeszcze dostaję dodatkowe informacje, które zmieniają mój cały światopogląd i punkt widzenia na cokolwiek. I przy, przez, wydaje mi się, że też przez TikToka, <laughs> przez właśnie nadmiar informacji, więc jeżeli czujesz coś w pewnym sensie z tymi informacjami, które masz w tym momencie, a później nagle czujesz zupełnie co innego i nagle masz crusha na, nie wiem, chłopaku albo na dziewczynie, a wcześniej tak nigdy nie miałaś. Z tymi informacjami, które masz teraz, to znaczy, że tak po prostu masz, że tak, tak się czujesz i po raz kolejny po prostu wchodzisz w nowy rozdział swojego życia. Więc hej, trzymam cię za rączkę, nie bój się, <laughs> będzie dobrze. Nie, ale poważnie, będzie, będzie dobrze. Więc w pewnym sensie informacje, które często mamy, tak naprawdę gówno znaczą, dlatego, bo zaraz przeczytasz coś, co absolutnie zmieni twoje zdanie, nie? Teraz przynajmniej jak coś usłyszę pozytywnego albo negatywnego, takiego bardzo negatywnego, to wiesz, po prostu potrafię wstać z łóżka i stwierdzić, a no dobra, żyje się dalej, jest tak jest, trudno. W przeciwieństwie do tego, jak miałem szesnaście siedemnaście lat, gdzie uuu, boy, uuu. Wtedy jakoś miałem tak dziwnie, że albo było ultra zajebiście, albo było ultra więc teraz jest trochę o wiele, mam bardziej jakby równowagę w życiu, w życiu w pewnym sensie jest bardziej o tak niż o tak. A jak słuchasz tylko audio, to pokazuję ręką falę, nieważne. <laughs> Tak też w ogóle na marginesie, że tak powiem. Wiesz w ogóle, co to znaczy słowo gej? Po angielsku, co oznacza słowo gej? To oznacza wesołe, szczęśliwy. To znaczy wesoły, szczęśliwy. Nie znam też historii tego słowa, ale nie mam absolutnie pojęcia, jak też przeszliśmy z bycia szczęśliwym, wesołym na homoseksualność. Nie mam pojęcia, jak to było.
Ale teraz też po angielsku jest tak trochę słowo tabu. Nie możesz powiedzieć I'm so gay, dlatego, bo od razu, wiesz, wszyscy będą mówić, aha, czyli on jest homo. A trzydzieści lat temu było takie, aha, on jest szczęśliwy. Strasznie się zmieniło znaczenie tego słowa przez ostatnie parę dziesiąt lat. To też jest ciekawe, dlatego jak posłuchasz sobie Snoop Dogga, Eminema albo inne jakieś filmy, albo in-, starą muzykę, to będziesz słyszeć to słowo gay i będziesz się tak zastanawiać, what the fuck? <laughs> Bo w niektórych kontekstach nie ma to absolutnie sensu. Też nie chcę nic mówić, ale jak poczytasz o jakichś królach Polski, to też byli nieraz gejami. A jakby to, to nie jest wynalazek dwudziestego pierwszego wieku dla niektórych takich, którzy na-, nadal nie ogarniają. <laughs> Ludzie też będą ci wmawiać różne rzeczy w zależności od tego, jaki oni mają światopogląd i jakie oni mają informacje w danym momencie. Na przykład maluję paznokcie. Gej! Dziewczyna ścięła włosy. Lesbijka! Inne takie jakby głupoty, no nie? Więc bardzo trzeba też odizolować jakby swoje myśli od tego, dobra, czy ta osoba jest wystarczająco, ma dużo informacji, wystarczająco ma dużą wiedzę na różne tematy, szczególnie na te, które w tym momencie mnie obraża, żeby wziąć to jakby do serduszka, żeby przyswoić te informacje, czy ktoś po prostu pieprzy głupoty. Dlatego, bo w dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach ktoś po prostu pieprzy głupoty, więc tylko pamiętaj o tym. <laughs> Też taka ciekawostka, jak byłem młodszy, miałem bardzo długie włosy, miałem, dotąd miałem włosy. I często, bardzo często, no to praktycznie codziennie ludzie mnie mylili za o, jaka ładna dziewczynka, proszę, stań przede mną w kolejce w sklepie. A później mówiłem takiej babci, ale ja jestem chłopakiem. Babcia, <laughs> takie, ale jak to można? Jak taki piękny chłopiec może mieć takie długie włosy? To nie wypada, proszę je ściąć. Proszę powiedzieć mamie, że to tak nie wypada. What? <laughs> Ludzie się na mnie patrzyli, jakby zobaczyli ducha potem, jak im mówiłem, że jestem chłopakiem. Może też mam trochę jakby taką, nie wiem, twarz dziewczęcą, nie wiem do końca, o co chodzi, co było mega śmieszne, więc po raz kolejny ludzie, w zależności od tego, jak mają stereotypy i informacje w głowie, tak przyswajają rzeczywistość, więc podejdź do niektórych po prostu z dystansem, bo niektórzy albo są pieprznięci, albo byli po prostu wychowani w bardzo, bardzo, bardzo konserwatywny sposób. Dobra, chyba i tak powiedziałem zdecydowanie za dużo jak na jedno popołudnie. Daj znać, czy cokolwiek z tego wszystkiego cię jakkolwiek interesuje i czy może byś chciała albo chciał zobaczyć kogoś innego tutaj na siedzeniu albo coś, bo trochę jest, trochę jest pusto i jeżeli chcesz, to kogo? Bo może byśmy sobie jeszcze pogadali w trójkę? How about that? How about that? Też daj znać, o czym byśmy mogli sobie pogadać, poplotkować, dlatego, bo chciałbym, żeby to był dialog, a nie monolog. Chciałbym, żebyśmy sobie razem pogadali, a aż tak bardzo do siebie nie chce mi się gadać. <laughs> Już i tak to robię w głowie przez większość mojego dnia, więc chociaż przez tą godzinę moglibyśmy sobie pogadać razem. <laughs> Dlatego, bo tak jak gadaliśmy, nie mam za wielu przyjaciół, ale dobra, widzimy się <laughs> już niedługo. Jak masz jakieś historie, to koniecznie dawaj znać na Instagramie, napisz coś tam i też daj mi follow, jak coś. Mamy oddzielny w ogóle Instagram na, na ten podcast i oddzielny e, TikTok. Jak chcesz to tam ogarnąć, to, to by było też fajnie.
I widzimy się, widzimy się już niedługo. Trzymaj się. B T D B The Dreamer, bądź marzycielem i, i trzymaj się. Pa, pa. Pa, pa.